Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Dzień dobry albo dobry wieczór, zależy od którego oglądacie ten film. Ja was witam w serii po The Walking Dead. W Battlefieldzie 5. I dzisiaj sobie zagramy. Nie wiem, czy nie zrobimy sobie tylko wprowadzenia do Battlefielda 5, a kampanię jakby tą następną sobie zrobimy w następnym odcinku. A co może nie będę więcej gadał, tylko odpalę. No. Ja was powitam już zaraz po filmiczku, <laughs> po cutsceneczce. Także miłego oglądania.
This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister.
I am speaking to you from the Cabinet Room at 10 Downing Street. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now, this country is at war with Germany.
My father asked me if I was truly ready to go to war. He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being. In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. That future must be chosen, nurtured, guided. It must be driven with conviction, lest our lesser natures let it stray into shadow.
Dobra, jesteśmy w Narwiku, w Norwegii. Mamy się napierdalać chyba z Niemcami. Dobra, leży. Chyba kucaj. Leży kolejny, kurwa. Dobra, druga broń. Szybciej się, pamiętajcie, zmienia broń niż kurwa ładuje ją. Dobra. Przeładujmy ten rewolwer i Stena. MK5 chyba. Dobra. Leżą, kurde. A cały czas dochodzą, kurde. Kurde, co chwilę się powtarzam, kurde. Lecimy z nimi. <laughs> Jazda z kurwami. Dobra. Mamy ammo, przeładujmy sobie. Gituwa. Kurwa, jakieś bombardowanie? Dobra. A chyba tu przyjść tutaj. O jasny chuj. Czołg. Kurwa, ja tego gościa nie zajebałem? Kurwa.
We fought everywhere, in every condition known, using weapons we had never dreamed of.
Widzimy się, jak będę znowu grał, a nie, o! Od razu gram.
But death is death, no matter where you are.
Przepraszam, widzowie. Myślałem, że przerwa w postaci cutscenki będzie.
Suffering is the same in every language.
No teraz czołgiem niemieckim będę jeździł. Ja pierdolę, ale zmiana, kurwa, stron. Ale chorągiewa. Dobra. Kurwa. Kurwa, wyżej trochę powinienem celować. Siadło? Chyba wybuch. Dobra. Ale ten na pewno wybuch. Rozwalamy tą kurwa wieżyczkę im.
Dobra, wjeżdżamy na nich pełno, kurwa. Ogólnie najlepiej mi strzelać w bok, bo na bokach jest najcieńszy jakby pancerz, a na przodzie jest najgrubszy. A tyle jest taki średniawy. Kurwa, gdzieś tu jest jakiś czołg? Kurwa, gdzie? Tam. Dobra, kurwa mać. Halo, widzowie, co się stało? To mi ujebali w tym czołgu.
Technology moved faster than you could think how to use it.
To Tunezja tym razem, znowu Afryka. Przed chwilą w Libii byliśmy, też Afryka.
Yours, theirs, it didn't matter.
W sumie Tunezja i Libia to...
This war would prove that from ocean bed to mountaintop, the greatest killing machine is man.
Nie wiem, czy nawet nie sąsiadują sobie tak lekko jakoś kawałkiem. <clears throat> Dobra, przełączka seryjna. <clears throat> O proszę, kurwa, snajperka. O kurwa. Ja nie przeładowałem, halo widzowie, oni już strzelają. Siadło, medyka trzeba zajebać. Leży. Łeb wystawę zajebiemy. Tu medyk. Siadło, S. A pięcionabojowy ten... Czekaj, co ja mam? A nie, tu nie sprawdzę w tym prowadzeniu, jaką mam broń. Dobra, kolejny leży. Dobra, tamtego zdjęli. A tu się ukrywa. Chyba Niemiec. Skąd? A, na górze. Chyba siadło. Siadło? Siadło, kurwa, ale i... Most rozjebali widzowie, kurwa, halo. Udało nam się, zajebiście. Czekajcie, bo tam jeszcze jeden jest. To już go kurwa nie będzie. Dostał? Nie, nie dostał. Dobra, dostał. Tam nasi już są. O kurwa, jakiś samolot. Oj, chyba chuj.
Total war brought death home. It wasn't just about the soldiers on the front.
Rozjebali nas widzowie.
This time, the crosshairs found the workers on the assembly line.
Niemcy.
They found the commuters on the train.
Nie gadaj, że będę samolotem sterował.
Found the children in the schools.
Ja pierdolę, jak ja tego nienawidzę. Tak, będę samolotem sterował. Ja pierdolę, jeszcze nie mogę włączyć kamery z trzeciej osoby. Chora gra, widzowie.
I co, mam tu kurwa tak lecieć sobie w pizdu? Czy fikołki ponapierdalać? Co to szkoła latania z San Andreas? <laughs> Kurwa. Jakie minigany. O, chciałem się spytać jakichś wrogów, ale już lecą. Hamburg. Dobra, tych rozkurwiamy, nie? A jak? Kurwa, jak ja nienawidzę strzelać. Ogólnie... Bo... Strzelało się z samolotu w Battlefield 1. Była kampania specjalnie jako samolot. Jako pilot samolotu podczas I wojny światowej. Ale no nie nagrałem jeszcze Battlefield 1, bo stwierdziłem, że skoro mam zainstalowaną piątkę, a w nią tak średnio gram, to nagram ją i deinstaluję, nie? <clears throat> Także po tym może można się spodziewać jedynki jeszcze. <clears throat> Coś tu się stało. O kurwa, jakieś myśliwce. A, bo my coś... A, bo my jakieś przypadkiem nie transportowcy mieliśmy rozjebać? A teraz przyleciały myśliwce, żeby nas rozdupcyć. No kurwa, nawet nie wiem, którzy są moi, którzy nie. Bez kitu. Są moi? Nie, chyba. Nie, mi się wydaje, że ci, co dostają obrażenie, są moi. O, tam są jacyś oponenci. Bo się na czerwono zaświeci. A ja nienawidzę samolotów, widzowie, kurczę, to jest takie bez sensu. No kurwa. Nie wiem, co ja teraz przed chwilą chciałem zrobić. Kurwa, jakie pola zajebiste. Kurwa. Kamikadze, walmy mu się w skrzydło. O kurwa. Rozjebali nas widzowie.
Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us.
W sumie dobrze, nie lubię samolotów. Holandia, kurwa.
It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone.
No, rozjebał się. <clears throat>
Victory and staying alive.
Moc w Nijmegen. Kurwiamy się z nimi, nie? Jezu, jaki to ma rozrzut, Boże, widzowie. Hedę się udało strzelić. Jako tak kurwa mać, napierdalają. Wszędzie. Dobra, dawaj mi to.
Kurwa, ja nikogo nie trafiam, widzowie. Napierdalam na oślep. No dobra, teraz trzech mi się udało zabić. Ja pierdolę. Kurwa, coś... Rakietman do mnie nadupca. A to czołg jest! Kurwa mać. Jezu, się przestraszyłem. No bo coś we mnie nadupca, takiego mocnego. Ty no, odjebało nas od tego, tej wieżyczki. Nie wiem, widzowie. Czyżby bombardowańską, na kurwiańska będzie? Nie wiem, widzowie.
Man's unworthiest creation.
Most się rozjebał, widzowie.
Brings it back to us.
Do końca, kurwa mać.
Does a hidden hand guide it? Birthing us in violence and blood?
Czołg nam chyba rozjebali. Smuteczek.
Ending us in fear and love?
Dobra. Colt 1911. Kurwa, 17 naboi. Nakurwiamy do nich. Kurwa, gin, skurwysynu.
Until you've pulled the trigger on an enemy, you're not ready for war.
O, chyba nam ostateczny strzał zajebali.
You're only ready to die.
Tym. Chyba jeszcze będziemy grali. Nie będzie takiej rozgrywki, więc ja się lecę po cutscence.
Beginnings. Endings. In between one and the other. Between first and last. Always searching. Sometimes finding. Brothers. Sons and daughters. Mothers and fathers. We have no world without them. And there is no other world.
Ja widzę, chciałem akurat no, się pożegnać po tym, jak to się wczyta, ale coś widzę, że za długo się wczytuje, więc po prostu Battlefield, nie wiem, czy mówiłem na początku odcinka, ale Battlefield 5 zastępuje na chwilę obecną The Walking Dead, żeby nie rozegrać drugiego sezonu tak od razu. No. Nie wiem, czy to się kurwa kiedyś wczyta, bo tak napierdala to kółko w prawym górnym, że nie wiem. No, jeszcze jest Resident Evil. Ja właśnie nie wiem, czy potem... O, wczytało się z łaski swojej. Nie wiem, czy właśnie będzie od razu po Battlefieldzie następny The Walking Dead albo po Residencie następny Tomb Raider. Nie wiem tego, bo to są bardzo super serie. Znaczy The Walking Dead naprawdę. Nie chcę, żeby się szybko kończyło na tym kanale, także... To chciałem tylko powiedzieć. W następnym odcinku rozegram sobie kampanię pod flagą niczyją, czyli 1942 rok i Afryka Północna. No. Także siemano, na razie, cześć.